Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać kilka moich fajnych bitew lodówką, które rozegrałem na przestrzeni ostatnich kilku dni. W sumie dzisiaj rozegrałem nią na tyle dobry bitewek, na tyle fajnych bitewek, że wam pokażę zapewne kilka z nich. Pokażę wam ostatnią bitewkę, w której wpadły akurat 3moe. Bo zobaczcie, pograłem troszkę bitew, 13 bitew w dniu dzisiejszym, 4400 sesyjka. Ogólnie powiem tak. Nie jestem fanem tego pojazdu, muszę przyznać, bo to jest tak niesamowite. Ja ogólnie po 60 bitwach miałem na niej 4400 średnich. I właśnie to jest to, za co lodówka jest czołgiem, jakim jest. I uznawany przeze mnie też za taki czołg, a nie inny, bo to jest tak, że raz zrobicie tym kurde super sesyjka, tak jak dzisiaj, że te 4400 robię. Później jest znowu odwrotnie, że nic się nie da zrobić. I ja właśnie przez ostatnie dosłownie 30 bitew miałem taką tułaczkę. No to dosłownie, inaczej się nie da się tego nazwać jak tułaczka, więc zmęczenie troszkę było. Jak widzicie, koniec końców zmarkowane, także kolejny czołg odhaczony. Nie wiem, co będzie kolejne, ale tak, postanowiłem, że pokażę wam kilka bitewek, ponieważ grałem sobie Pluton ogólnie z kolegą, który mi tam delikatnie też pod koniec pomógł, bo mi delikatnie spotował, więc przy okazji będę wam mógł wytłumaczyć, co on mniej więcej robił lightem i jak takie plutony można połączyć, czyli lightcik, lodówka, porozmawiamy sobie na ten temat. No i myślę, że może być fajna taka koncepcja. Możecie napisać w komentarzach, czy wam to się będzie podobało. Oczywiście ostatnia bitwa będzie tą bitewką, którą pokażę, w której biję te trzy odznaki biegłości na F-fale. Więc możecie napisać, czy podoba wam się taka koncepcja. Ewentualnie możemy się zastanowić, czy w momencie, w którym grałbym plutony, to czy nie zrobić takiego, wiecie, double powa, nie? Że nagram wam, załóżmy, perspektywę ziomka, który grał lightem i moją perspektywę, gdzie na przykład gram snajperem, bądź odwrotnie. Także jeśli chcielibyście zobaczyć coś takiego, być może jakiegoś gościa bym zaprosił wtedy na nagrywanie albo na streama, z którego później powstał odcinek, także możecie dać znać. A my lecimy z pierwszą bitewką, którą wam chciałbym. Dobra, więc tak, mamy pierwszą bitewkę. Mapa, jak widzicie, to Cichy Brzeg. I mamy tutaj, jak widzicie, lodóweczkę plus test LT. Kolega powiedział, że spotnie mi przejazd z hateków, czyli dokładnie tą część mapy, więc ja postanowiłem, że gdzieś się tu ustawię. Ogólnie nie jestem jakimś ekspertem, jeśli chodzi o kampienie, granie takimi lodówkami, granie takimi pojazdami, nie przepadam po prostu, ale to jest jedna z rzeczy, na którą tak sobie po prostu wpadłem, że może się ustawię. Fajnie, że też mam lighta. Wiecie, nie wszystkie lighty w bitwie spotują to, co byście chcieli, więc... A ciężko też jest się dogadać, nie jest to CS, nie jest to Valorant, nie jest to gra, gdzie jest zresztą voice chat, gdzie można coś komuś powiedzieć, jakąś koncepcję na początek bitwy, jakiś plan. Także no, czasami po prostu lightom trzeba zaufać. Tutaj Zapytałem jeszcze, czy ten przejazd właśnie będzie spotowany, więc tutaj już macie mniej więcej to, co można zrobić w takim plutonie. Czyli tutaj snajper w miejscu, gdzie jestem, tutaj jest lajcik, spot na tego crossa i zobaczcie, pierwsza pesteczka, bardzo łatwa, bardzo łatwa. Myślę, że każdy by to trafił. Mi osobiście dzisiaj na streamie, jak sobie grałem, tak latało, że szczerze nie zdziwiłbym się w momencie, w którym po prostu ten pocisk by gdzieś spadł na ziemię, trafiłbym za zero w traki albo cokolwiek takiego, znając moje szczęście do gry tą lodówą. Dlatego właśnie nie lubię tego pojazdu pod tym względem. Celujemy sobie Giesora, bo ma spota, wiadomo tutaj te setka z Teamu Kurant spotuje, 140 wyjeżdża. Patrzcie, nie chciałem strzelać od przodu, bo on był początkowo był przodem, teraz odwrócił się boczkiem. Kolejna plomba, najłatwiejszy początek bitwy chyba jaki mogłem sobie wymarzyć, najlepszy w ogóle 3600 damage darmowy zrobiony na dobrą sprawę. Jeszcze tutaj contender go fajnie dobił. Także nie dość, że ja zrobiłem sobie dwie darmowe peseczki, to jeszcze tutaj kolega Kurant mógł sobie ponadto coś tam spotnąć i zrobić oczywiście asystę, a wiecie, lightami tak się gra. Tutaj to, co zauważyłem, akurat to jest jedna rzecz, na którą ja bardzo dużo czasu poświęcam w bitwach, czyli obróciłem, czyli napatrzenie na minimapę i dzięki temu obróciłem się na WZ, bo zauważyłem go po prostu na minimapie. Wiecie, w momencie, w którym gram lodówką, jeszcze gram lodówką bez dosyłacza, bo tutaj mam dosyć eksperymentalny zestaw, jak mogliście zobaczyć na wczytywanie przed bitwą, czyli bez dosyłacza, co ogólnie sprawdza się całkiem dobrze, no to powiem wam, że mam dużo czasu, by się rozglądać, by patrzeć na mapę, by się rozejrzeć, to jest ogólnie bardzo fajne. W momencie, w którym wy chcecie nauczyć się dobrze czytać mapę, też uważam, że dosyć fajną rzeczą jest granie właśnie takimi czołgami, które mają długi reload. Stąd ja na przykład, ja ogólnie rozstawiam też na turniejach. I jak ja rozstawiam na turniejach, to mi jest znacznie bardziej komfortowo na przykład rozstawiać, czytać minimapę, zastanawiać się nad tym, co my możemy zrobić i co może zrobić przeciwnik, grając czymś, co ma długi reload. Czyli albo magazynkiem, który po prostu tam stoi sobie w bitwie przez 20 sekund AFK, albo na przykład jakiś czołgiem, który ma właśnie taki dłuższy reload, wiecie, jakąś E4 czy czymkolwiek takim. I podobnie to jest taka porada dla was, to co wy moglibyście zrobić ewentualnie, by nauczyć się czytać minimapę, bo wiecie, czołgiem, gdzie wy na przykład gracie medami szybkostrzelnymi, nawet HTK-ami szybkostrzelnymi, czy czymkolwiek takim, to nie każdy ma taką podzielność uwagi, nie każdy już ma taką wyrobioną podzielność uwagi i raczej to się zdobywa z czasem.
Więc fajnie sobie grać czymś, co po prostu ma dłuższy reload. Nie mówię, że lodówką, bo lodówka to jest już naprawdę taki totalny fun tank. Ja osobiście jakoś bardzo dużo szczęścia, w sensie bardzo dużo fanu nie czerpię z grania tym czołgiem. Zmarkowałem, bo miałem zmarkować i widzom obiecałem, że zrobimy. Niekiedy oczywiście fajnie się bawiłem, ale też miałem takie momenty, właśnie te 30 bitew ostatnio, o których wam wspominałem na początku odcinka, że było bardzo, bardzo ciężko. No i nie bawiłem się dobrze, to muszę przyznać. Spodziewałem się, że gdzieś tutaj będzie Giesor. Specjalnie chciałem pocelować peskę do końca i nie trafiłem. I to jest właśnie to, za co ja nie cierpię tego czołgu, że niby to była taka pełna pecha. Oczywiście nie była skupiona do końca, ale niby to była taka dosyć pełna peska i klasycznie nietrafione. No to jest standardzik. No to jest już tak, kurde, znany przypadek, jeśli chodzi o lodówę, ale no cóż. Mówię, że podjadę delikatnie, używam tej skały przede mną, no co jest po lewej, żeby zasłonić się od jagody i potencjalnie od FV-a i celuję po prostu w tego Giesora. Celuję, czekam, aż on popełni błąd. Akurat chyba to był moment, w którym właśnie gdzieś tam patrzyłem albo z czatem rozmawiałem, bo no, giereczka rozgrywana na streamie, co nie? Więc też jednak ja staram się z widzami porozmawiać, pogadać, podyskutować, więc czasami tak bywa, że się albo zagadam, albo zapatrzę na coś, na czat ewentualnie, także no nie dałem tej peseczki, a na spokojnie mogę. Na szczęście ten Giesor bardzo fajnie współpracował. To muszę przyznać, że należy mu oddać, że współpraca elegancka, super sprawa, także bardzo, bardzo dziękujemy temu zawodnikowi, że tutaj tak sobie fajnie wychylił. No i co dalej? Jest Jagoda. Czekałem na taki moment, aż on ewentualnie jakoś się odwróci i chciałem od razu mostem przejechać. Tutaj patrzę, że on nie celował. Tak zobaczyłem, że nie celował we mnie, więc postanowiłem, że sobie przejadę mostem, przejedziemy sobie mostem. Skrócimy jakoś delikatnie dystans i wychylimy od prawej. Może będzie lodówka, jak będzie patrzyła na mnie, to ją spotnę, bo wiecie, jak działa proxy spot, można to wykorzystać w wielu przypadkach, czasami też można tego uniknąć oczywiście, gdyby to działało w drugą stronę, więc sobie jadę. Wiedziałem, że mogę tak po prostu wjechać na jaju odważnie. Rozejrzałem się, jak widzieliście przed wyjazdem, rozejrzałem się, czy ten FV na mnie patrzy. No to kolejna pestunia, 6700, mogę iść do garażu, kolejne pechy i tak bym nie przeładował. Więc bitewka bardzo fajna, zauważyliście taką współpracę między TD-kiem Lightem, uważam najbardziej chyba OP połączenie na naprawdę wiele, wiele map. Lepsze niż na przykład puszowanie jednej flanki medami.
Więc robota dobra wykonana. Macie tutaj mniej więcej taką taktykę, którą gdzieś tam na plutony ewentualnie można wykorzystać, a my przejdziemy do kolejnej gry. Zanim przejdziemy do kolejnej bitewki, to mam dla was newsika w dniu dzisiejszym, ponieważ na WOT Expressie wyszło takie info, że zostało wypuszczone, że za 2 dni, w sumie w momencie, w którym ja to nagrywam dla was jutro, startuje test publiczny aktualizacji 1.29.1. Jest to piąty update w tym roku, ale czy będzie jakiś kluczowy, sensowny, nie wiadomo. Był jeden duży patch do tej pory. Dalej wyczekuję na coś więcej, raczej będzie taka to mikrołatka, patrząc też tutaj po rozpisce. Jest frontline, będzie specjalna edycja Battle Passa, czyli bardzo możliwe, że będzie czołg premium do zdobycia za Battle Passa tam uaktywnić to pewnie będzie trzeba za 2,5 tysiąca golda, także wiecie jak jest, możecie pozbierać. Oraz będą kolejne jakieś rzeczy. Co to będzie? Nie wiadomo. Prawdopodobnie nagram wam o tym materiał, jeśli będzie coś ciekawego oczywiście, jeśli nie, no to uważam, że strata czasu, ale taki szybki newsik do odcinka zapakowany. Mam nadzieję, że pomiędzy bitewkami wam się podoba coś takiego, a my teraz lecimy do kolejnej giereczki. Więc tak, mamy kolejną bitewkę. Tym razem jest to mapa Himmel i akurat mapa Himmel też jest to jedna z tych, gdzie możemy współpracować. Jako Pluton, grając light plus Tedek, możemy tutaj współpracować. Także planowaliśmy rozegrać w tej bitwie tory i tak też właśnie uczynimy, że tutaj Kurant przejedzie na E1, ja jakoś będę sobie grał z C3, ewentualnie postaram dać mu się peskę na przejeździe, być może w jakiegoś snajpera, także taki był plan. Wiecie, jakiś tam zamysł był, ale ogólnie Himmel jest to mapa jaka jest. Ja osobiście no nie przepadam. Gram HTK-ami, często ktoś jeździ, jak ja gram HTK-ami, zazwyczaj tak to wygląda, że nikt nie jeździ na ósemkę, nikt nawet nie przyjedzie tam. Rzadko kiedy i raczej każdy ucieka na heala, także mi się to bardzo nie podoba. Heal jest aktualnie bardzo rozchwytywany, to muszę przyznać. Jak widzicie, nie udało mi się przejechać ani przeładować, żeby dać tego lighta, także no niestety, ale kurant musi tam w jakiś sposób sobie radzić. Tutaj będzie w ogóle taka niemiła sytuacja w tej bitwie, z tego co mi się kojarzy, że esetka mnie zacznie wypychać. Postaram się dać tutaj wartę, niestety za zero, za nisko to poleciało, także o. Już mnie ziomek szturchnął i to jest właśnie to, o czym mówię, że ci ludzie na hatekach nie jeżdżą na ósemkę. Wypchnął mnie po raz drugi. Ja nie wiem, czy on to specjalnie robi, czy cokolwiek takiego, ale no nie lubię takiego zachowania. Nie lubię takiego zachowania, ja też staram się nikomu nie zasłaniać. Także no jakoś tam sobie z nim radzę. Miałem tutaj nadzieję tylko, że lufą mi nie zblokuje. Ziomek w ogóle we mnie strzelił. Ja nie wiem, co tam trzeba mieć na bani, żeby zamiast troszkę sobie do przodu wychylić, no to woli mnie wypchnąć, albo gdzieś bardziej do prawej. Naprawdę nie rozumiem tych ludzi. Nie wiem, jakoś nie chciałem mu blokować, ale chciałem się po prostu ustawić, a też nie chciałem stać w taki sposób, że mógłby mnie zablokować i by mi grille dał. Na całe szczęście, dzięki temu, że Kuran mi tutaj tego lighta wyspotował, no to znaczy nie lighta, tylko grilla dałem tam jakąś penę, ale no nie było to jakieś bardzo łatwe. Patrzcie, znowu z drugiej strony. To jest to, o czym mówiłem, że dlaczego ja nie lubię Himla. Ziomek ISM 4 gra na torach i ziomek koniem gra przy torach. Ja naprawdę, dla mnie jest to po prostu tak niepojęte. Moim zdaniem to jest po prostu, w głowie się to nie mieści, że ludzie grają w taki sposób HTK-ami. Zamiast pojechać na HTK-ownię i tam się nawalać, to ludzie jeżdżą po mapie, jak takie, wiecie, kury bez głowy, no i sobie ogólnie mapkę zwiedzają. Byłem tutaj gotowy przyjąć pestkę nawet od tego superkonia, ale chyba kolega zrezygnował ze względu na to, że no mimo wszystko jest tą lodówką. Ten lajcik ogólnie, powiem tak, powkurzał mnie w tej bitwie. Muszę przyznać, że wkurzał mnie kolega w tej bitwie, więc no nie pozostaje nic innego jak przeładować APK i po prostu walnąć w zęby tego ISA czwartego, więc psiup, bomba po górnej płycie. No akurat przez to, jaki to jest kaliber, że to są APki z dobrą peną, z normalizacją, to dosłownie takiego ISA 4 sobie penujemy bez problemu po tej górnej, jeszcze zwłaszcza pod takim kątem. No i na dobrą sprawę jeszcze 0. Liczyłem, że może gdzieś tutaj jeszcze jakąś pestkę dam i chyba dam, z tego co pamiętam, ale sami widzicie, co więcej taką lodówką można zrobić. Kiedyś zastanawiałem się, by lodówką jeździć Hila, ale jeżdżenie lodówką Hila to też się wiąże z takim czymś, że kurde, pewnie was będą celowali z dołu, co nie? Pewnie was będą celowali z dołu. Na healu tam będą grać na wieżę, także jakoś mi się to nie uśmiechało. Ogólnie planowałem początkowo jechać po ósemkę, ale jak zobaczyłem, że ta ósemka już im tam ginie i jak mój team się rzucił, to mówię, niby 500 HP, ale zawsze te 500 damage'ów, zwłaszcza przy markowaniu, nie śmierdzi, tak? Nie śmierdzą te uszkodzenia, także kliknąłem sobie, walnąłem tą pesteczkę. Tutaj mnie chyba jeszcze light dobije też, że akurat się tutaj wcelował, to niefortunnie wyszło, ale taka bitewka 5000 jest, także wyszło to całkiem dobrze. I teraz przejdziemy do bitwy końcowej, na której zmarkowałem EV, na której biłem 3 oznaki biegłości, tak? Przed tą bitwą akurat na mapie Murowanka, z tego co pamiętam, miałem jakoś 94,8%, a coś w tych okolicach, także wiedziałem, że jakoś bardzo dużo tutaj nie potrzebuję. Sama lodówka ma wymagania w okolicach 3800, także jak 5000 bym tutaj zrobił, no to już wiedziałem, że raczej na spokojnie te 3 moje wpadną. Także taki był plan. Taki był zamysł, jakiś tam damage zrobić. Nie wiedziałem, gdzie dokładnie lodówką się ustawić, bo są dwie arty. Nie chciałem zarazem stać gdzieś, wiecie, na jakimś C1 albo gdzieś nawet na latarni, ponieważ no, arta ta może bombić, więc mam tutaj taki budynek, planowałem gdzieś tutaj grać za tym budynkiem, ponieważ stąd jest przestrzał na środek, akurat to jest przestrzał, który znam z turniejów i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Patrzcie, jakie tutaj jest fajne bicie. W momencie, w którym ktoś dojeżdża do środka i nie spodziewa się tego, że tutaj może być czołg, to może dać tutaj albo magazynek, albo pestkę, albo właśnie takiego one-shota soczystego, lodóweczką ewentualnie. Także taki był zamysł, wiedziałem, że jakąś tam pechę dam. Także już jesteśmy krok do przodu z biciem tych trzech oznak biegłości. Kuram tutaj robi lecikiem niezłą zawieruchę w lesie, spotnął, że nic na blisko nie ma, więc ja gdzieś tam później z czasem planowałem, że pojadę pod środek, ponieważ ze środka też, jak sami zobaczycie, jest przestrzał na 1-2, które też wam chciałbym pokazać, ponieważ część osób o tym nie wie, że granie środka na murowance nie jest głupią naprawdę opcją. Ja często bardzo korzystam. Często jak są jakieś dwie, trzy arty i nie chcę być jakoś specjalnie strzelany, co niestety często się z tym wiąże, że jak dacie 3 las czy 1-2, to po prostu nie dość, że cała snajpa ma na was bicie, no to jeszcze ta arta dudni. AMX 105 pięknie współpracował, pięknie się wystawił, dosłownie wystawił piłeczkę i ja tylko musiałem nogę dołożyć, także <laughs> kolejny one shot 3200 i już praktycznie bitewka jest na 0. A to będzie chyba z tego co pamiętam całkiem, całkiem fajna giera, także może nie pokazuję wam jakichś niesamowitych wyników, ale są to takie rzeczy, które no po prostu chciałem wam w jakiś tam sposób pokazać i jakąś taką współpracę plutonową, czy cokolwiek takiego, jakieś tam fajne przeszczały ewentualnie, które wam się mogą przydać w momencie, w którym giereczka by was wkurzała, gralibyście jakimiś takimi trójkątami ewentualnie. Teraz to, co miałem w planach, to jakoś wcelować się w Jocha, bo patrzcie, tam jest przestrzał, no to było widać, że tam jest przestrzał, więc to też jest takie coś, że wy możecie sobie szukać tych przestrzałów. I ja sam czasami łapię się na tym, że odkrywam jakiś przestrzał, po prostu oddalając sobie kamerę. Liczę, że ta Manticora jest delikatnie przykurzona i jakoś wyjedzie. Niestety nie wyjechał, bo byłoby kolejne 1000 damage'u i wtedy już dosłownie mielibyśmy 3 moe. Niestety, i też kolega ucieka. Tutaj chciałem się z kurantem jakoś dogadać, żeby ewentualnie dobił mi Leoparda, bo ten Leopard mnie spotuje aktualnie, więc ja też muszę się troszkę czaić. Na szczęście arta mnie tutaj jakoś nie wali. Wiecie, jest to domek, nie jestem tak totalnie na open, więc nie jestem jakimś bardzo łatwym celem. Niestety czasami tak arty też się trafiają, że nawet jak za domkiem stoicie, to i tak was trzaskają. Myślę, czy nie dać tutaj pestki. I ogólnie aktualnie raczej tak sobie stoimy, nie? Raczej tak sobie chillujemy. Nie będziemy się jakoś specjalnie ruszać, także czekam.
Czekałem po prostu, aż Leo zginie. No też jest fajne w plutonach, że może się jakoś dogadać. Niestety w Valorancie tak, ja ostatnimi czasy troszkę Valoranta też pykam, tam parę giereczek potrafię sobie zagrać raz na tydzień czy coś takiego. Więc pykam sobie i właśnie tam ja bardzo zazdroszczę, to jest coś jak na rankedach, że na rankedach, jak w World of Tanks są rankedy, to można się dogadać. Bardzo fajna pecha swoją drogą w tego Jocha, że można się dogadać i tak samo jest w Valorancie, czy takich grach competitive. Ja bardzo lubię, że po prostu można się dogadać jakoś z normalnymi ludźmi, by coś tam spotnąć, by kogoś dojechać, a na randomach często ta gra tak samotnie wygląda, nie? Że wy gracie samemu, gracie na dobrą sprawę pod siebie, kampicie często. Ja jakimś takim ogromnym fanem tego nie jestem, bo to muszę przyznać, że raczej moje zamiłowanie to zawsze była taka waleczka, po prostu często na lepszych graczy granie, czy cokolwiek takiego. I taka też giereczka komunikacyjna, stąd ja zawsze bardzo lubię grać twierdzę, natarcia. Niestety to zostało usunięte i na dobrą sprawę to co nam pozostało, co nie? Poza graniem random. Oczywiście to są ludzie, którzy no, nie ukrywają zamiłowania do randomu, nie? Bo to też jest zrozumiałe, no nie każdy lubi takie tryby competitive. Ja zawsze byłem graczem competitive, także tak to wynika, ale widzicie, jak to fajnie działa. Ja osobiście byłbym dosyć dużym fanem, gdyby był voice chat, nawet na randomie, ale tak do 100 metrów. Że z sojusznikiem do 100 metrów gadać można, czy cokolwiek takiego. To byłoby akurat bardzo interesujące, muszę przyznać. A tak musicie tworzyć plutony, no raczej i tak by nikt tego nie używał, bo no jednak jest to World of Tanks. Jak widzicie, bitewka nam się delikatnie sypie. Więc to, co ja tutaj myślałem, to czy nie przestawić się. Się nie przestawić, jakoś tutaj do tyłu, jakoś uciec, zwiększyć ten dystans i być może rozegrać to, wiecie, bardziej lasem, bardziej po tego lighta. Tutaj też Kurantowi powiedziałem, bo on tak nie krócił, bo miał pomysł, chciał dojechać Manticore i akurat ja bardzo, bardzo jakby szanuję ludzi, którzy mają pomysł na grę, bo czasami warto próbować. Ja sam byłem takim ziomkiem, który próbował, często nie wychodziło. Wiecie, nawet jak ja aktualnie trenuję do turniejów i gram jakieś tam treningi na dobre drużyny, to często na treningach się wywalam. Wiecie, to jest jak w sporcie, co nie? Na przykład jak w Formule 1. Ktoś musi sobie rozwalić 5 samochodów, by nagle stać się mistrzem świata, co nie? Tak to wygląda, więc nie bójcie się robić ruchów no, na randomie. Próbujcie, testujcie. Ja to są takie rzeczy, o które często mnie też widzowie pytają, jak poprawić swoją grę, nie? Że na jakiej podstawie decydować. No, to nie da się tak wytłumaczyć. To są takie rzeczy, które trzeba próbować, trzeba samemu zrozumieć. Bardzo fajny strzał w 140, niestety nie udało się Kuranto uratować, więc zginął. Ale jak widzicie, bitewka się bardziej, troszkę się wyrównała. Jest już bliżej niż dalej. Jak dojedziemy sobie tutaj zawodników, no to myślę, że W sensie jak dojdziemy Artę i Manticore, to już właśnie tak myślałem, że będzie totalny easy winek. EV też padł, więc wyszło elegancko. I tak ja polowałem na Mino, co nie? Chciałem dać jeszcze peseczkę w tej bitwie. Wiecie, taki one-shotcik fajny, smaczny. Bardzo miło by to było zobaczyć. Niestety kapiszon. Ja już byłem pewien, że to wejdzie i chciałem już do przodu jechać. Na szczęście nie ma spota po strzale. No tutaj jest tyle krzaków, że jakoś mnie to też nie dziwi. Lodówka ma ogólnie słabe kamo. To myślę, że każdy jest tego świadomy. Lodówka ma słabe kamo, ale mimo tego jakoś udało mi się uniknąć tej żarówy. I zaraz tak właśnie myślałem, czy nie spróbować podjechać pod tego Minotaura, bo ma mało. Ja mam hesza z dobrą peną, po dolnej płycie wejdzie, po jakimś boku, po silniku, po dupce też wejdzie. Także zaraz chyba spróbuję, zaraz się skuszę na to. Nie na dobrą sprawę to tyle. I to właśnie było już w tym momencie, byłem przekonany, wiedziałem, że trzy moje wpadły. Jakoś mnie Mino spotnął. Na szczęście ja go też, więc one-shotcik po baczku elegancko 7000 zrobione. I na dobrą sprawę w tej bitwie już chyba więcej nie zrobię. Także ja chciałbym wam bardzo podziękować za odcinek. Napiszcie tam jeszcze raz w komentarzach o to, co was prosiłem na początku filmiku. Mam nadzieję, że ta koncepcja z newsem w środku materiału wam też się podoba. Będę starał się przerzucać takie informacje gdzieś tam, wiecie, pomiędzy bitewkami czy czymkolwiek takim. Zależy też oczywiście, jakie to są newsy. Także ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, miłego dnia życzę i siemano. Na razie, panowie i panie.